Tutaj bierzesz tę glinę i sama modelujesz, co byś chciała, tak?
Sporo osób przychodzi do galerii, ale większość jednak nie zagląda tam, no nie, nie wiem, z jakąś taką obawą, że, że to jest świątynia sztuki, że, że może to nie wypada, może trzeba być przygotowanym lepiej. I pomyśleliśmy sobie, że warto by pokazać to, co się dzieje w galerii, pokazać na zewnątrz, jakby oswoić sztukę poprzez właśnie edukację najmłodszych, czyli te warsztaty plastyczne dla dzieci, poprzez ekspozycję artystów już dojrzałych, kończywszy na artystach, którzy osiągnęli sukces na swojej drodze artystycznej.
Nosek na czarno.
Dzieciaki przychodzą, wybierają sobie zwierzaka. Wybór jest dość duży. Jest jeżyk, rybki, ptaszki, po czym otrzymują wzory, odrysowują, yy, następnie wycinają.
Podobało mi się robienie tego jeża. Rysowałem i wycinałem i potem go tak skleiłem.
Matowa strona, ta strona jest do wysprejowania. To się nazywają warsztaty, ale my nie prowadzimy warsztatów, tylko zaprosiliśmy młodzież, dzieci do Gimnazjalistów generalnie, no i starszą młodzież do, do naszego projektu, do współtworzenia projektu pod tytułem Inwazja.
gimnazjalistów. Inwazja miejska, dokładnie.
Inwazja miejska.
Będą to ostrosłupy, jest to atakująca forma, którą będziemy doczepiać, doklejać do naszego pięknego miasta Częstochowa.
No, akcje takie plastyczne są fajne, także warto wziąć w nich udział.
Posiadał też coś w rodzaju patentu na tą litografię wtedy, kiedy, kiedy ją tworzył. Wartość tego jest taka, że jesteśmy tutaj publicznie i ludzie przechodzą i mogą się dowiedzieć o technice graficznej bez jakiegoś wysiłku udawania się w konkretne miejsca, o których by nawet może nie wiedzieli, że tam można wejść i się czegoś takiego dowiedzieć. A tutaj mimochodem przechodząc, może się dowiedzieć coś o litografii, może pierwszy raz w życiu słyszy taką nazwę.
I zaczynamy pierwszą fazę obróbki.
Chodzi o to, że jeśli kogoś to będzie interesowało, żeby zobaczył, że ta rzeźba powstaje ze zwykłej ziemi, gliny taką, którą łopatą tam nabieramy, z której cegły robią, gary robią, piece wyklejają.
Jestem uradowany akurat tym, że, że, że mogę może pokazać to, trochę tego warsztatu, gdzieś, gdzieś tam jest zawsze ukrywany, bo on wygląda no tak jak wygląda. Jest, jest troszeczkę brudny, świeci po oczach i dzisiaj właśnie ludziom świe, świecimy po oczach. A pomocnicy, nie powiem, że mają wyobraźnię i to mnie cieszy. Rośnie młode pokolenie, które być może w jakiś tam sposób zafascynuje się metalem i powiedzmy, że to będzie może moja taka malutka zasługa w tym ich odkrywaniu jakiejś takiej fajnej, fajnej zabawy.
To jest bardzo miła okazja kontaktu z ludźmi, pokazania im, jak powstaje tkanina. Bo każdy ogląda, ale nikt nie ma, nie jest w stanie wyobrazić sobie, co znaczy wplatanie tych poszczególnych nitek i uzyskiwanie jakiegoś efektu kolorystycznego.
To jest przynajmniej dla mnie taki plus, no, że wychodzi się do ludzi i, i właśnie to pokazuje. To taką codzienność twórczą, czyli po prostu pracę.
Myślę, że po prostu przez to, że to jest pierwszy raz w ogóle, to ludzie są jeszcze jak gdyby tak trochę w ogóle nie, nie, e, nie oswojeni w ogóle z tym. Mam nadzieję, że galeria będzie to organizowała cyklicznie, bo to fajny pomysł bardzo jest.
Jest zainteresowanie, podchodzą, zaglądają, pytają, w jakiś sposób to ludzi interesuje. Człowiek po prostu siedząc w pracowni nie ma tego styczności z odbiorem, więc no jest to takie motywujące, że jednak to, co się robi, ma sens, że to się ludziom podoba, że jest zainteresowanie.
Bardzo fajne zajęcia, dzieci się rozwijają, jest to takie no, plastyczny rozwój dziecka, przyda się.
Jest to zawsze jakaś tam możliwość spotkania się dzieciaków właśnie ze sztuką, pobawienia się, zobaczenia, że to nie jest pewnie jakieś takie obce, dalekie, trudne i, i spróbowania.
Ja uwielbiam, ponieważ interesuję się sztuką od zawsze i bardzo lubię młodych, zarówno młodych artystów, jak i starszych. Uwielbiam katalogi, uwielbiam chodzić do galerii, oglądać obrazy. Sztuka zawsze była mi bliska i jest i będzie.
Zaczynamy. Kto jest w naszej grupie? Może ręka do góry? Ile mamy osób? Dobrze, wy też.